Witam serdecznie, drodzy widzowie. Właśnie wracam z kanału żeglugowego. Będzie film z tego. Dzisiaj nagrałem. Także obejrzycie sobie później. Na kanale żeglugowym prawie że nikogo nie ma. Tak na dobrą sprawę. Może ze 4 osoby widziałem. Ale to jeszcze jest wczesna godzina. Pogoda dzisiaj piękna, naprawdę. Bardzo ciepło. Tutaj sobie muszę wyłączyć ogrzewanie. Samochód w zastępstwie dzisiaj taką małą polóweczką. Dzisiaj jadę z 1992 roku, czyli auto ma prawie, nie no, 32 lata ma. Ale bardzo wygodne, naprawdę małe autko, ale wygodniejsze niż niejedno duże, dlatego że nie ma tutaj takiej konsoli, która idzie w dół od deski rozdzielczej. Tutaj, gdzie się trzyma nogę, o, nogi można rozłożyć. Ja jestem dosyć wysoki, naprawdę. Przepraszam, że tą kamerą tak ruszam, ale muszę biegi tutaj przełączać jedną ręką. A ja chciałem nagrać bardziej, chodziło mi, żeby nagrać drogę 501, a w zasadzie koniec remontu. Remont już dobiega końca tej drogi i na całym odcinku praktycznie droga już jest w całości przejezdna. Prace głównie skupiają się teraz na odcinku Kąty Rybackie, Sztutowo i troszkę prac w Stegnie. W Stegnie robią chodnik jakiś tam dla rowerowy rozbudowywują, a w Kątach Rybackich kończą zatoczki dla autobusów, jak i również chodniki. Trwa montaż krawężników i układanie kostki brukowej polbruku. Także już jedziemy gotowym odcinkiem. Droga bardzo równa, zbudowana od podstaw. Była tutaj stabilizacja gruntu. Grunt był wymieniany aż do samej gleby. O kurczę, tego ptaszka tu musiałem wyhamować, bo ptaszka bym rozjechał.
Mijamy właśnie skowronki. Tutaj namalowane pasy już na jezdni. No i droga będzie w listopadzie oddana na całości już do użytku. Nie wiem dokładnie którego listopada. O, tutaj widzimy po prawej stronie znajdował się tymczasowy parking dla maszyn i dla materiałów budowlanych. Już jest uprzątnięty. Wszystkie pobocza również są już utwardzone. Rozplantowany czarnoziem, zasiana trawka. Także bardzo ładnie to już wygląda. Budowa drogi trwała prawie 2,5 roku. Zaczęła się zaraz moment po, nie, nawet niecałe 2,5 roku, 2 lata można powiedzieć. Zaczęła się zaraz po ukończeniu kanału żeglugowego na Mierzei Wiślanej. Tutaj trwa montaż znaków drogowych i dojeżdżamy właśnie do Kątów Rybackich. Kąty Rybackie, bardzo rozległa, długa miejscowość. Po prawej stronie już w całości oddany chodnik, ukończony, zasadzone drzewka. I tam w oddali widzimy pracę. A właśnie montują znaki drogowe, a tutaj widzimy układanie kostki kamiennej w zatoczkach autobusowych. Droga naprawdę prosta, jedzie się jak po stole. Na całej długości, aż od Mikoszewa po Piaski nawet. W Piaskach jest droga dużo węższa, ale również na odcinku od Krynicy Morskiej w stronę Piasków jest również nowa nawierzchnia. Także można powiedzieć, że tutaj od strony Krynicy Morskiej na całym odcinku droga wyremontowana w całości już. No i tutaj w tym miejscu najwięcej jest wykonywanych prac. Po lewej stronie, tak jak mówiłem wcześniej, układanie chodników.
Po prawej stronie to samo. Zatoczka autobusowa już gotowa. Tak więc już prac naprawdę niewiele budowlańcom zostało. I już wyjeżdżamy na gotowy odcinek. Coś tam jeszcze, jakieś drobne prace po lewej stronie są wykonywane. Piękne jesienne kolory. Zaczynają się piękne jesienne barwy. Tak więc ja powoli będę kończył tą relację. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i życzę Wam miłego, spokojnego dnia.